Cześć! W tym filmie pokażemy, jak tworzyć zadania cykliczne. Nie traćmy czasu na wielokrotne planowanie powtarzalnych zadań. Jeśli w pracy wykonujemy takie same lub bardzo podobne zadania w równych odstępach czasu, możemy zaplanować je z wyprzedzeniem. Aby dodać cykliczność do zadania, na etapie dodawania lub edycji zadania musimy ustawić termin wykonania. Po jego dodaniu pojawi się ikona cykliczności. Klikając w nią możemy skonfigurować cykliczność zadania. Cykliczność możemy ustawić na co dzień, co tydzień, co miesiąc, co rok lub dostosować do innej skonfigurowanej przez nas częstotliwości. Dodajmy cykliczność co tydzień we wtorek. Chcemy, aby to zadanie trwało tylko do końca roku, ponieważ wtedy zmieni się w naszej firmie proces sprzedażowy. Ustawmy więc zakończenie cyklu na 31 grudnia. Jeśli jednak zadanie ma być dodawane bez końcowej daty, pole zakończ pozostawiamy puste. Na podstawie tego zadania, czyli tzw. zadania bazowego, z którego tworzymy cykliczność, zostaną utworzone przyszłe zadania. Będą one zawierać ten sam tytuł, opis, uczestników, priorytet, czas na wykonanie zadania, kontrahenta oraz załączniki. Edycja tych elementów w dowolnym zadaniu cyklicznym spowoduje aktualizację zarówno wybranego zadania, jak i każdego zadania, które następuje po nim w cyklu. Jeśli tryb naszej pracy uległ zmianie i stwierdzimy, że chcemy wykonywać zadanie w innych odstępach czasu, możemy zmienić harmonogram cykliczności, dostosować go do aktualnych potrzeb. Po dodaniu cykliczności możemy przejrzeć wszystkie zadania na linii czasu, klikając w ikonę cykliczności. Informacje, które tu uzyskamy korzystając z linii czasu, to status zadań. Wewnętrzna ikona koła przyjmuje kolor statusu konkretnego zadania z cyklu. Postęp wykonania zadania. Zewnętrzny okrąg zmienia się zgodnie ze statusem zadań dla wszystkich uczestników. Historia zmian. Po edycji zadania pojawia się wykrzyknik. Kliknięcie w ikonę wyświetla dokładną historię zmian. Komentarze. Dla każdego zadania z konwersacją pojawi się ikona komentarza. Termin wykonania. Pod każdym zadaniem wyświetla się jego termin wykonania. Kliknięcie w termin przeniesie nas do konkretnego zadania. Uczestnicy. Po najechaniu na termin wyświetlą się wszyscy uczestnicy przypisani do zadania. Oraz pasek postępu cykliczności. Pozwala śledzić postęp całego cyklu, informując, ile zadań zostało zakończonych, a ile jeszcze czeka na realizację. Jeżeli chcemy zakończyć cykliczność, np. gdy osiągniemy cel, możemy usunąć pojedyncze zadanie lub całą cykliczność. Klikamy w ikonę trzech kropek i wybieramy Usuń. System poprosi nas o wybór jednej z trzech opcji. Tylko to zadanie, czyli usunięcie konkretnego zadania. Przyda się to, gdy nie musimy wykonywać jednego zadania z cyklu. To i przyszłe zadania usunie wybrane zadanie oraz wszystkie następne. Oraz wszystkie zadania. Usunięcie wszystkich zadań z cyklu, w tym także tych z przeszłości.
Jeżeli nie chcemy całkowicie usuwać zadań cyklicznych, możemy je zarchiwizować. W takim przypadku również po przejściu do trzech kropek i wybraniu archiwizuj, system zaproponuje opcje podobne do tych przy usuwaniu.